Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam wszystkich w czytaniu na marzec 2021 dla osób urodzonych w znaku byka. Zobaczymy, co dla Was, drogie byki, może przyjść razem z marcem, jakie energie, jakie wydarzenia. To będzie jak zwykle tutaj czytanie ogólne, horoskop ogólny, wobec czego no nie każdą osobą może rezonować. Nie każdej osobie może pasować, jeżeli chodzi o energię, to co tutaj karty pokażą. Dlatego proszę o to, żeby wybrać tę historię, która najbardziej odpowiada Państwa życiu. Proszę światło o prowadzenie i ochronę, a tarota odpowiedź dla osób urodzonych w znaku byka na marzec 2021 roku. Jakie energie, jakie wydarzenia, już tutaj karty się ujawniają. Jakie energie, jakie wydarzenia. Co może przyjść w marcu 2021 dla osób urodzonych w znaku byka? A co w uczuciach, co w relacjach z innymi osobami, co w pracy, w finansach, w sprawach zawodowych, co w sprawach rodzinnych, czy też związanych z relacjami takimi przyjacielskimi, czy też koleżeńskimi, bo tutaj też to może być pokazane. Wszystko to, co tarot może dla osób urodzonych w znaku byka na marzec 2021 powiedzieć, bardzo prosimy. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. W energiach ogólnych, drogie byki, macie tutaj sprawy dotyczące jakichś decyzji. Może być tak, że w przeciągu tego najbliższego miesiąca, w przeciągu marca, będą Was czekały jakieś takie sytuacje, być może związane z pracą. Mamy tutaj dziesiątkę monet. To jest taka energia mówiąca o bardzo dużej obfitości finansowej, o bardzo dobrym takim ugruntowaniu i osadzeniu się w danej sytuacji. Jeżeli to miałoby tyczyć na przykład sytuacji pracy, no to sytuacji pracy to równie dobrze może dotyczyć bardzo dobrego czucia się w sytuacji uczuciowej, w relacji jakiejś uczuciowej. Ale karta dziesiątki kończy pewien, obojętnie jakiego koloru, kończy pewien etap. Później już są karty dworskie, więc być może do niektórych przynajmniej osób spod znaku byka tutaj przyjdzie taka potrzeba albo konieczność dokonania wyboru, co dalej, na przykład z drogą zawodową. To mogą być wybory dotyczące też innych kwestii, bo tutaj za chwileczkę w tych dwóch sferach zobaczymy, jakie karty nam się pokażą. Natomiast dwójka mieczy mówi o tym, że osoba, która ma podjąć decyzję, ma kłopot. I to niezdecydowanie, ta nieumiejętność podejmowania tej decyzji może rodzić poczucie takiego przytłoczenia, tak jak tu w tej kolejnej karcie ósemki mieczy, więc możliwe, że tutaj czeka Was jakiś przełącz albo jakaś potrzeba zmiany. Zobaczymy, co tutaj w sferze relacyjnej, uczuciowej i zawodowej, jakie karty tutaj przyjdą do Was, drogie byki. <clears throat> Co w sferze uczuć, co w sferze relacji, ale też takich nie tylko związanych z byciem z kimś w związku, relacji w ogóle takich międzyludzkich, czyli w tej sferze uczuciowo-relacyjnej, jakie tutaj energie się mogą w marcu dla byków, w marcu 2021 pojawić. Na co tutaj należałoby zwrócić uwagę. Dziewiątka kielichów, bardzo piękna, pełna obfitości energia, siła. Trójka mieczy i piątka monet. Rozłóżmy kartę od razu dla sfery zawodowej, co w pracy, co w finansach dla byków na marzec 2021. Księżyc, koło fortuny, Dziesiątka, <laughs> karty mi lecą, dziesiątka buław i as monet, czyli rzeczywiście tutaj na końcu miesiąca przynajmniej niektóre byki mogą stanąć przed <clears throat> decyzją, co dalej. I rzeczywiście najprawdopodobniej to będzie dotyczyło spraw zawodowych. Tak więc najprawdopodobniej tak właśnie tak jak tutaj w tych głównych energiach się pokazało, to podejmowanie decyzji przede wszystkim w sprawach zawodowych. Ale najpierw omówmy to, co jest tutaj, co się pojawiło w sferze relacji i uczuć. Nie macie tutaj, przynajmniej w pierwszej połowie marca, byki powodu do narzekania. Dziewiątka kielichów razem z kartą siły tutaj wskazuje na to, że Wy będziecie bardzo dobrze czuli się w relacjach z innymi osobami, będziecie czuli się kochani, docenieni, wręcz powiedziałabym dopieszczeni, co jeszcze bardziej Was nie tylko zadowoli, ale wzmocni Wasze poczucie wartości samego siebie, bo tutaj dostaniecie ogromne wsparcie albo od partnera, partnerki, albo w ogóle od otoczenia. I jeżeli nawet jesteście osobą taką, która ma problem z akceptacją, albo jeżeli nawet nie macie tego problemu, to właśnie uzyskanie takiej ogromnej dawki pozytywnej energii, wysokiej wibracji miłości, która tutaj się pokazuje i która też rezonuje z tą dziesiątką monet. Mówiłam, że to może być też w sferze uczuciowej. To jest po prostu bogactwo. Was jeszcze bardziej to umocni w takim poczuciu własnej wartości i tego, że jesteście potrzebni innym, że potraficie być dla kogoś bardzo, bardzo atrakcyjną osobą. Nie znaczy to, że wszystko tutaj <laughs> będzie przebiegało tak pięknie, bo mogą się pojawić w waszych relacjach z innymi jakieś trudne rozmowy. Mogą się też pojawić jakieś właśnie, też mogą być to jakieś trudne decyzje czy trudne rozmowy, które będziecie musieli podjąć w marcu. Bardziej tutaj jest pokazana energia na drugą połowę marca, żeby Być może oczyścić coś, być może coś wyjaśnić, być może zakomunikować coś, co nie będzie proste w odbiorze i to może się przełożyć na taki chwilowy spadek poczucia bezpieczeństwa w relacji albo też odczucie, no, że właśnie, że już nie jest tak pięknie jak na początku. Tak jak powiedziałam, to jest horoskop ogólny, to nie z każdą osobą to musi rezonować, nie do każdej osoby to musi pasować. Zresztą, co też powtarzam za każdym razem, to jest tak, że karty pokazują pewne możliwości, pewne energie, które się mogą pojawić, natomiast człowiek podejmuje decyzję i człowiek sam może zdecydować, czy zachować się w taki czy inny sposób. Dlatego wystarczy zmiana jakiegoś scenariusza. Uśmiecham się, bo mi się przypomina taki film, który właściwie to była komedia, Oszukać przeznaczenie. <laughs> I właśnie zmiana jednego puzzla w układance może spowodować całkowicie zmianę też energii. Ale spójrzmy, co tutaj w uczuciach, w sferze uczuć, relacji jeszcze może tarot powiedzieć dla byków. Karma. Wy tutaj możecie dokonywać właśnie jakichś rozliczeń w marcu. Może to być tak, że owszem, że czujecie się dopieszczeni, będziecie się czuć dopieszczeni, docenieni, kochani, ale tutaj może właśnie dlatego, że poczujecie się pewnie, to może być tak, że zdecydujecie się na jakieś trudniejsze rozmowy. Tym niemniej mamy tutaj kartę Słońca, która mówi o tym, że wszystko się powiedzie. I znowu mamy tutaj dziesiątkę mieczy, czyli może tutaj być jakaś taka historia dotycząca, no i karta świata, więc może być taka historia dotycząca tego, że jest w waszej relacji coś, w relacji z innymi osobami, czy z inną osobą, coś, co wymaga omówienia, coś, co wymaga oczyszczenia, wyjaśnienia, być może. I to jest po to, żeby, nie po to, żeby się martwić, te karty raczej ostrzegają przed takim specjalnie koncentrowaniem się na myśleniu.
To nie jest po to, to jest po to, żeby się otworzyć na nowe możliwości. Tutaj karty pokazują, że to mogą być trudne jakieś sytuacje, w których się znajdziecie. One mogą Was na pewien czas wytrącić z równowagi, ale ogólna energetyka tego czytania tutaj jest pozytywna. To Wam wyjdzie po prostu na dobre. My nie zawsze w którymś momencie życia, kiedy jesteśmy, widzimy, co gdzieś będzie dalej. Natomiast nie należy, jeżeli przyjdą takie sytuacje, nie należy ich traktować jako osobistą porażkę, raczej jako kolejny krok do tego, żeby tutaj wzmocnić się i otworzyć na nowe możliwości, na nowe może doznania w relacjach, czy na nowe funkcjonowanie w tej relacji, która jest. Ja mam tutaj taką potrzebę, żeby dopytać, bo karta Świat i karta Piątki Monet rzadko idą w parze, więc tutaj co w tych emocjach jeszcze dla Was, byki, w tym marcu 2021, tak już na koniec, co to tutaj mogą być za energie? Co to może być? Dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy. To musicie być czujni, drogi byki, musicie być czujne, bo końcówka marca może być dla Was trudna, tak uczuciowo. I możecie się czuć rzeczywiście bardzo mocno przytłoczeni, bo mamy tu dziesiątkę, dziewiątkę i ósemkę mieczy, więc możecie się czuć przytłoczeni i rzeczywiście mieć poczucie braku, ale to jest konieczne. To jest konieczne, żeby przejść na inny etap, na wyższy jakiś poziom relacji z drugą osobą. I na pewno lepszy, bo karta Słońca o tym mówi, zresztą karta siły w połączeniu z kartą Słońca dla Was tutaj oznacza wyjście z obronną ręką z tego wszystkiego, a ponieważ to są te dwie karty, karta siły i karta Słońca, one mówią o tendencjach, które w Waszym życiu będą dłużej się utrzymywały niż pojedyncze takie wydarzenia, które o których mówią arkana małe, czyli te karty, które tutaj nam się pokazały. I znowu kolejną kartą z arkanów wielkich, która mówi o tendencjach, to jest karta świata. Karta świata, która mówi o tym, że znajdziecie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Otworzycie się na nowe możliwości i zobaczycie to, że to trudne coś, co do Was przyjdzie w tych relacjach, że to nie było bez powodu. Karta karmy, czyli sądu ostatecznego, też o tym mówi, że jest po prostu potrzebne tutaj swojego rodzaju oczyszczenie. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, mamy tutaj też dwie karty z dworów, z arkanów, przepraszam, z arkanów wielkich, Księżyc i Koło Fortuny. Tutaj coś dla Was się szykuje. Tutaj pojawiają się energie, które mówią o tym, że Wy gdzieś też zawodowo stoicie na takim gruncie tuż przed jakąś przemianą albo jakąś szansą. I o takiej szansie mówi As Monet, który też jako as jest potencjałem do budowania takiej swojej stabilności i zawodowej, i finansowej, to jest raz. A dwa, jest to tak zwana karta brama, która mówi też o tym, że tych możliwości potencjalnych będzie bardzo dużo. I nie ma się co tutaj przejmować, tylko trzeba zebrać siły, bo w marcu będzie do Was, może do Was przyjść bardzo dużo spraw. Koło Fortuny mówi często też o tym, że dużo się dzieje, że dużo jest wydarzeń, że dużo spraw trzeba będzie załatwiać. O tym też mówi dziesiątka buław. I znowu mamy tutaj dziesiątkę, która kończy pewien etap, tak? Więc myślę, że w ogóle gdzieś tam życiowo może się okazać, byki, że Wy w marcu odczujecie potrzebę albo po prostu przyjdzie do Was coś takiego, że będziecie musieli dokonać jakichś przemian w Waszym życiu. I to rzeczywiście na Was może przytłoczyć. To może Was przytłoczyć i Nawet chwilowo zablokować tak emocjonalnie, że możecie czuć się przeciążeni tym, co przychodzi, tymi zmianami, które się mogą pojawić w waszym życiu. Ale nie ma się czego obawiać, bo te zmiany nie będą złe. One będą wam służyć. Jeżeli nie w marcu jeszcze, to one, jakby konsekwencje ich takie pozytywne pojawią się w kolejnych tygodniach. Czyli zobaczmy jeszcze, co tutaj tarot może powiedzieć dla byków na marzec 2021. Bardzo ciekawe macie tutaj to czytanie, bardzo ciekawy to jest rozkład, taki, który nie jest łatwy, ale który daje taką ogromną nadzieję na to, że przyjdzie tutaj jakiś przełom. Praca, finanse. Byk, marzec 2021. Diabeł. Tutaj, no właśnie, pojawiają się karty z arkanów wielkich, które mówią o takich bardziej długotrwałych tendencjach. Królowa mieczy. Możliwe, że wy tutaj rycerz pentakli i rycerz mieczy. Możliwe, że wy tutaj, że wy w sytuacji pracy, wy tutaj się czujecie albo możecie się czuć wykorzystywani. Może na was spada zbyt wiele obowiązków, albo może być tak, że wy macie takie poczucie, że nie jesteście właściwie wynagradzani adekwatnie do wkładu pracy. I tutaj to może właśnie przynosić takie poczucie zniechęcenia, takiego poczucie takiego, no, że ja już tutaj nie chcę w taki sposób. Stąd tutaj mamy królową mieczy, która z jednej strony mówi o tym, że świetnie sobie poradzicie, jeżeli będzie tutaj nawał jakichś obowiązków, to świetnie sobie z tym poradzicie, to jest jakby jedno. A drugie to jest to, że też być może trzeba będzie podjąć decyzję o jakimś odcięciu czegoś, zrobieniu porządku z czymś, co Wam tutaj w tej pracy nie odpowiada. I tutaj rycerz Pentakli mówi o tym, że finansowo będziecie bardzo dobrze stali i zawodowo, Wasza pozycja zawodowa nie jest jakoś tutaj zagrożona niczym.
Ale to poczucie niezadowolenia może też być powodem, dla którego Wy będziecie bardziej skłonni do krytyki, czy bycia krytycznym wobec siebie, czy wobec innych. Ale tutaj też mamy nowe pomysły, nowe możliwości i nowe kierunki działania z nowymi pomysłami. Bardzo interesujący macie miesiąc, chociaż niektórzy mówią, że jak się żyje w takich ciekawych czasach, to nie zawsze jest fajnie, <laughs> bo się dużo dzieje po prostu. No ale może nie wszystko naraz przyjdzie tak do Was. A jeżeli przyjdzie, to miejmy nadzieję, że w miarę mało boleśnie albo bezboleśnie to przeżyjecie, ponieważ w ogólnym rozrachunku tutaj macie bardzo, bardzo takie pozytywne to czytanie. Poprosimy jeszcze kartę opiekuńczą dla byków na marzec. Marzec 2021 dla byków, karta opiekuńcza. Drogie byki, co Wam tutaj może pomóc w tym marcu? Czy jaka może być porada albo podsumowanie? Majestat. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku. No właśnie. Bądź świadomy swojej wartości. Drogie byki, Wy tu macie sporo do przemyślenia, przepracowania, przegadania z innymi, sami ze sobą, ale bądźcie świadomi, że Wy jesteście właśnie, macie tę moc, macie tę siłę, macie swoją wartość. Macie tutaj bardzo dużo takich atutów, które należy wyeksponować w odpowiednim momencie. Myślę, że tak. Bardzo Państwu dziękuję za oglądanie. Bardzo dziękuję za subskrybowanie. Już ponad 900 osób subskrybuje mój kanał. Przyznam szczerze, że zakładając ten kanał nie spodziewałam się takiego odzewu. Tym bardziej jestem Państwu ogromnie wdzięczna. I myślę, że jak Kanał dobije do 1000 wyświetleń, do 1000 subskrypcji, przepraszam, bo wyświetleń to jest w tysiące tu idzie, ale kiedy no, nagram na pewno jakiś osobny filmik, kiedy będzie już bliżej 1000 subskrypcji, to na pewno będę miała dla Państwa jakiś przyjemną niespodziankę. Tak więc jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, a bykom życzę, żeby miesiąc, który nadejdzie, marzec, żeby był dla Was piękny, z energią słońca, z energią siły. Pozdrawiam.